Witam na kanale Planszowo. Łowcy Anno Domini czternaście dziewięćdziesiąt dwa. Przygotowanie ogólne do gry. Żeby zagrać w poszczególne misje w grze The Hunters Anno Domini tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dwa, musimy zrobić pewne przygotowanie i to jest przygotowanie ogólne, natomiast poszczególne misje będą miały swoje własne przygotowania. Jeżeli chodzi o zasady gry, też będą albo to w trakcie misji wprowadzających wyjaśniane, albo będą jakieś specjalne ewentualnie odcinki dograne, żeby wszystko sobie wyjaśnić. Pierwszą rzeczą, którą warto sobie podjąć, pierwszą decyzją, to jest zdecydowanie, czy będziemy chcieli grać w, w dodatek Wasserburg Dockers jako integralną część gry, czy też będziemy grać osobno. W instrukcji jest podane, w jaki sposób należy sobie ewentualnie dodać te wszystkie elementy. Jest także podane, w jaki sposób należy to grać, jeżeli znamy zasady, albo jeżeli jeszcze ich nie znamy. Ogólnie rzecz biorąc jest tak, że gdzieś tam w pobliżu trzymamy sobie tackę, tackę z figurkami. Wszystkie karty, zarówno karty wrogów, jak i karty miasta i drogi, prawda? Oraz księgi, fa-, karty fabuły, karty lokacji, karty zleceń i małe karty fabuły. Wszystko to należy dołączyć do odpowiednich talii kart. One będą przetasowywane, będą brały udział, będą się po prostu pojawiać jako dodatkowa misja w trakcie rozgrywania, którą możemy, aczkolwiek nie musimy, nie musimy sobie dociągnąć. W pobliżu też musimy mieć gdzieś pod ręką księgę fabuły oraz księgę misji powiązane z dodatkiem Wasserburg Dockers. To są te dwie oto książeczki, prawda? Jeżeli chodzi o grę ogólną, to tutaj oczywiście mamy księgę misji i księgę fabuły z gry podstawowej. Warto mieć gdzieś też pod ręką sobie kompendium zasad. Do tego będziemy od czasu do czasu sięgać, żeby sobie pewne rzeczy przypomnieć po prostu. Może ja sobie to teraz tutaj odłożę na razie.
Mamy też takie dwie karty pomocy. Jedna to jest schematy tworzenia ekwipunku, po drugiej stronie jest schematy tworzenia broni białej. Tutaj mamy różne, różne rzeczy, jak to możemy sobie na naszym wozie wytwarzać. To warto mieć pod ręką. Tak samo jak ikonografię i tutaj takie najważniejsze terminy jak morale, elementy terenu oraz cechy. Wszystko to jest tutaj bardzo ładnie opisane i te karty warto mieć pod ręką. One ułatwiają, one, to wszystko jest oczywiście opisane także w kompendium zasad, z wyjątkiem tych schematów, ale ta, ta oto pomoc na pewno warto, żeby była pod ręką, się, się nam także przyda. Tą instrukcję sobie już tutaj odkładam. Chwilowo nie będzie mi potrzebna. No i wszystkim potrzebujemy instrukcji wprowadzającej. Pod, pod filmem podlinkuję Wam też, jest do wydrukowania F A Q jeden zero na tę chwilę, który objaśnia pewne rzeczy. Jeżeli macie jakieś, jakieś pytania co do misji, komponentów czy kampanii, to wszystko jest tutaj dodatkowo jeszcze udzielone takie odpowiedzi, więc warto sobie to wydrukować, mieć gdzieś w razie potrzeby, żeby po to sięgnąć. I najważniejsza rzecz, póki co, no to jest errata w tej chwili w wersji jeden jeden. Opisuje, no pewne rzeczy się wkradły po prostu, to jest naprawdę monumentalna gra i nie ma się co dziwić, jest pierwsze wydanie, więc nie udało się tego jeszcze wszystkiego wyłapać. Ja jedynie pomagałem przy instrukcji wprowadzającej i kompendium zasad, nie miałem dostępu ani do księgi fabuły, ani do księgi misji, więc nie miałem także dostępu do kart. Nie byliśmy w stanie z Mateuszem tego już naprawić, bo to było wszystko już przynajmniej w wersji polskiej wydrukowane. O tyle, że pewne rzeczy w wersjach właśnie tych komputerowych będą mogły być już łatwiej dużo poprawione. Warto sobie to wydrukować i do tego sięgać, dlatego że tutaj są bardzo istotne rzeczy po prostu, których trzeba będzie pamiętać i sobie przypominać. Oczywiście mamy list od księcia Ulricha von Libe, Libericha. Także będziemy go czytać przed rozpoczęciem naszej rozgrywki, ale my sobie wróćmy do, do po prostu ogólnego przygotowania. Jak widać, gra zajmuje naprawdę bardzo, bardzo dużo miejsca. I teraz w ramach przygotowania musimy jakby dwa etapy. Pierwszy to jest przygotowanie, przygotowanie stołu, drugie to przygotowanie gracza. Oczywiście będą nam kości, przyda się jakaś tacka do rzucania tych kości albo wieża, zależy czym tam dysponujecie. Jeżeli macie matę, warto sobie rozłożyć tą matę. Jeżeli macie te klasery, to teraz jest taki problem, że jeżeli nie używacie koszulek, nie ma problemu. Karty, czy to świata, czy miasta, czy dodatku Wasserburg, bez problemu sobie do tych klaserów wejdą. Natomiast jeśli macie, yy, przepraszam, Jeśli macie, jeśli macie koszulki, używacie ich, no to niestety klaser odpada, dlatego że się nie mieszczą. Ja sobie tutaj wydrukowałem taki organizer na, na świat i na, na miasto. Jeżeli chcecie, pod, link, pod filmem też podlinkuję, można sobie coś takiego zamówić, mogę na, na żądanie wydrukować. Tak samo jak inne elementy tutaj organizera, które ułatwiają grę, na przykład organizery na karty. Dobrze, przygotowaliśmy sobie matę w pobliżu. Jeżeli gramy w dodatek Wasserburg, to warto mieć też mapę, mapy z tego dodatku. One będą w odpowiednim momencie nam po prostu potrzebne. Prócz tego, no oczywiście mamy taki duży atlas map, gdzie, gdzie po prostu będziemy sobie to wszystko, będziemy sobie mogli to wszystko ładnie, ładnie rozgrywać na tych planszach. Natomiast wracając teraz do, do planszy głównej, to musimy sobie posegregować karty. Tak i tak. Mamy karty miasta, je sobie po prostu bierzemy, tasujemy i nie ma problemu, odkładamy. Następnie mamy talię drogi pierwszego typu, wyjmujemy z niej kartę początek. Pozostałe karty jak najbardziej tasujemy. Te karty są dwustronne i tę kartę początek wkładamy pod spód. Z tych talii będziemy grać, brać, dobierać te karty, które są pod spodem. Podobnie robimy z drogą drugiego poziomu oraz trzeci level drogi tak samo mamy tutaj rozłożony. Poza tym mamy lokacje. To są, mamy, jeżeli gramy z dodatkiem, to tych kart będzie czternaście. Tych kart nie tasujemy, po prostu sobie trzymamy gdzieś pod ręką. To będą lokacje tutaj miasta, które się będą nam pojawiać. Prócz tego mamy takie oto karty wrogów. Warto te karty sobie ułożyć alfabetycznie, żeby było łatwiej odnaleźć też bez tasowania, po prostu kładziemy gdzieś w pobliżu. Mówię, te organizery bardzo fajnie nam tutaj pomagają to zorganizować. Mamy wreszcie duże karty fabuły. Tych kart fabuły troszeczkę jest, zatem też możemy sobie je ułożyć według numerów. Absolutnie nie tasujemy, żeby było je łatwiej odnaleźć. Ich jest sto szesnaście, sto siedemnaście kart jest. Mamy oczywiście karty zleceń, prawda? Je też, ich też nie tasujemy, tylko po prostu w kolejności takiej jak tutaj są te numerki podane, to sobie to wszystko układamy i dzięki temu będzie łatwiej, łatwiej nam to odnaleźć. szesnaście, P jeden, P dwa. Ok, dobra. Tutaj poprawiłem sobie tylko odległość. Yy, mamy poza tym, poza tym mamy oczywiście karty, yy, karty yy, fabuły małe.
Oraz karty potworów, które, karty y, akcji potworów, które też y, nie tasujemy, tylko sobie po prostu warto poukładać według kolejności, łatwiej będzie odnaleźć. Jeżeli chodzi o mapę, to mamy, mamy cztery kolumny, po pięć rzędów. Układamy te mapy, zaczynając, tutaj jest mapa zero jeden, tutaj jest mapa w prawym dolnym rogu dwadzieścia, mapę numer pięć odkrywamy jako odkrytą już, pozostałe ustawiamy sobie jako zakryte. Czasami w niektórych miejscach są dwie karty mapy. Ten organizer pozwala, pozwala bez problemu po prostu położyć sobie w danym miejscu obydwie karty. Na mapie z indeksem zero pięć kładziemy kartę fabuły S zero jeden zakrytą. Ona ma tutaj taki czerwony trójkącik z piórem, to nam będzie przypominać o tym, że to jest bardzo ważna gra, bardzo ważna karta dla y, fabuły całej kampanii i jeżeli, jeżeli no, zawalimy tą sprawę, no to kampanię mamy przegraną. Kolejną rzeczą, no to jest, gdzieś warto trzymać sobie w pobliżu monety. Prócz tego, prócz tego oczywiście figurki, będą potrzebne nam żetony broni, będą nam potrzebne wszelkie żetony różnego rodzaju tutaj najrozmaitszych, najrozmaitszych rzeczy, które będą, będziemy wykorzystywać. Jeżeli ktoś chciałby sobie taki organizer zamówić, podaję link na O L X-ie, jest to wystawione, można też skontaktować się przez Facebooka ze mną. Mogę to na, na żądanie po prostu wydrukować, żebyście sobie mogli bardzo wygodnie posegregować wszystko w grze. Nie jest to konieczne, ale no, jeżeli ktoś chciałby, to na pewno jest to bardzo, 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 bardzo pomocne po prostu, nie? Dobrze, mamy przygotowaną mapę. Mamy wszystkie elementy pod ręką. No i oczywiście musimy jeszcze wyłożyć kafel naszego wozu. Tutaj żetonem zaznaczamy sobie pierwszy dzień. Łącznie mamy sześćdziesiąt dni na rozegranie. Tutaj dochodzimy do trzydziestego dnia, później zaznaczamy sobie dzień, że mamy trzydzieści i lecimy kolejną trzydziestkę. Odszukujemy sobie figurkę naszego wozu. Ona będzie mówić nam, gdzie jesteśmy. Na początku startujemy właśnie na mapie zero pięć. I kolejną rzeczą, którą musimy sobie przygotować, to musimy przygotować sobie nasze postaci, tak? I teraz tak, wybór postaci jest bardzo, bardzo duży, więc ja może po kolei przedstawię. Tu jest Franciszka Fontek, awanturniczka. Tu są jej karty oraz figurka. Jeżeli chodzi o karty, to jak się przyjrzymy, to te karty są dwojakiego rodzaju. Po pierwsze są karty, które mają nadrukowane tutaj jakieś takie właśnie wartości w prawym dolnym rogu.
O, ok, jeszcze, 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 jeszcze. I są karty, które mają nadruk S T. To są karty startowe. Z nimi będziemy zaczynać. Tutaj jest błąd, o którym wspomina nam errata na przykład, że powinien być nadrukowany symbol S T. Na szczęście nie ma wartości liczbowej, więc nie ma, nie ma z tym problemu. Te karty też są numerowane, więc będzie można sobie je bardzo łatwo odnaleźć. Każda z takich postaci właśnie ma talię własną, która składa się z kart podstawowych, standard, startowych oraz kart zaawansowanych i swojej, swojej figurki. To jest, to jest awanturniczka Franciszka Fontek. Następną postacią, którą chcę Wam pokazać, to już momencik. Ja sobie tylko to wszystko muszę teraz poprzenosić. To jest na przykład Chloe, to jest wiedźma, prawda? Tak oto tutaj wiedźma wygląda, też ma swoje karty, ma oczywiście swoją figurkę. Kolejna postać, którą możemy wybrać, mówię tutaj oczywiście o wszystkich postaciach, które są również w dwóch dodatkach, w pierwszym i w drugim, gdzie do, dostajemy dodatkowe postaci. Guido Torelli to jest kusznik. Kolejna postać to jest tutaj, proszę bardzo, to jest nożownik Siegfried, prawda? I następna postać, następna postać to jest Milena von Kleve i to jest zaklinaczka, prawda? I to są, to jest pięć postaci, ale też nie wszystko. Ja sobie tylko to tutaj może przyłożę, dlatego że mamy jeszcze, mamy jeszcze oczywiście kolejną postać, to jest Wilhelm Schwarz Landsknecht, Land, Landsknecht, prawda? Ze swoją talią i figurkami. I teraz jest tak, że ja sobie wybrałem kolejne konkretne postaci, które będę rozgrywał i to jest tak, Friedrich Baumann to jest medyk, bardzo, bardzo przydatna postać w rozgrywce. Poza tym mamy jeszcze, ja sobie wybrałem kolejną postać i to będzie, to będzie Ernst Bergman zbrojny, czyli taki, taki koleś, który po prostu wchodzi i robi rozpierduchę. Tutaj będzie, nie będzie, nie będzie bał się walczyć w zwarciu. I kolejną rzeczą, kolejną postacią, ostatnią już, którą mamy, jak wspomniałem, łącznie tych postaci jest aż dziewięć. To jest ta oto postać. Już ją sobie wykładam. To jest Elena Wolf i to jest tropicielka, tak? Tropicielka walczy dystansowo, nie ma problemu. Ma swoją talię, ma swo- mają oczywiście swoje figurki. Do figurek, które gramy, możemy sobie podłączyć takie oto gumowe, bardzo fajne podstawki. Super, że to jest gumowe, bo ułatwia to właśnie mm, zdejmowanie i zakładanie. I teraz jest tak, że każda z postaci składa się z dwóch części jakby. Oczywiście jest figurka, jest, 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 no, do, figur, do figurki jest przypisana talia, do konkretne znaczniki, konkretne kolory znaczników są przypisane do poszczególnych postaci. Możemy, nie musimy się tego trzymać w sumie. Jak sobie taką tacę odwrócimy, na przykład wiedźmy, to po drugiej stronie mamy króciutki opis i mamy też podane, jakie ma tutaj, w jaki sposób ma swoje wyposażenie pierwotne. To jest taca wyposażenia. Ona tutaj będziemy przede wszystkim zdobywać doświadczenie, będziemy też różnego rodzaju przedmioty, pancerze, hełmy i, i naszą sakwę mieć. Natomiast takie początkowe wyposażenie, które, z którym zaczynamy grę, jest opisane właśnie na tej tacy. Na przykład ona będzie miała kostur. Przykładowo tutaj nasz Friedrich Baumann ma sztylet. Dostaje trzy monety, Chloe dostałaby jedną. Są też podane pola, które muszą być na przykład, które są nieczynne całkowicie. To będą takim X-em oznaczane, albo o, na przykład tutaj mamy u Baumana, mamy tutaj w tym miejscu, on nie będzie w ogóle mógł skorzystać, natomiast tutaj te pola z liczbami, one mówią nam o tym, że owszem, będziemy mogli z nimi, z nich korzystać, ale musimy je wykupić za nasze doświadczenie. Także każda postać zaczyna właśnie z takim pierwotnym wyposażeniem, prawda? Jak już sobie to wyposażenie w tacy, w organizerze po prostu znajdziemy. Mówię, ten organizer bardzo się, bardzo się przydaje, bo ułatwia odnajdywanie tego wszystkiego, co jest nam potrzebne. Po prostu sprawia, że, że po prostu będziemy, będziemy mieli dostęp, bardzo łatwo wizualnie też będziemy mogli znaleźć. Nie jest idealny, bo po prostu pewne rzeczy się nie mieszczą. Tutaj jest na przykład żetonów o tym kształcie dużo więcej, a czasami są różne typy w poszczególnych kształtach, ale mimo wszystko i tak jest to dużo wygodniejsze niż ten podstawowy organizer, który, który oczywiście spełnia swoje zadania i nie ma problemu, żeby go też używać. Ojej, przepraszam, zasłonka mi się tutaj przewróciła. Za dużej się wiercę, za ciasno tu jest po prostu. I teraz kolejną rzeczą, którą musimy wziąć, musimy sobie wziąć dla każdej postaci yy, żetony. Te żetony, yy, znaczniki, te znaczniki będziemy wykładać na naszych tacach. I może znowu sobie tutaj przełączę na zbliżenie. Yy, Mamy coś takiego, na przykład Elena, że ona ma tak, mamy w tych polach takie oznaczenia z takim plusikiem i w tych miejscach zaznaczamy sobie tak, tutaj zaznaczamy morale, tutaj zaznaczamy początkowe yy, początkowe zdrowie. Tutaj mamy różne współczynniki i też wszystkie te współczynniki, co oznaczają poszczególne symbole, to możemy się dowiedzieć właśnie z, z tych kart tutaj z ikonografią, prawda? I to jest tak po kolei, po kolei współczynniki, tak od góry to jest siła, później jest mózg, to jest umysł, później oko to jest percepcja, później dłoń to jest zwinność i serducho to jest poziom zdrowia oraz serducho przekreślone to jest zdrowie, zdrowie początkowe. Ten, ten ptasior, powiedzmy orzełek, to jest morale i na, na tej tacy będziemy oznaczać sobie doświadczenie po prostu, nie? Mamy też opisane tutaj ikony, jakiego rodzaju są nasze akcesoria i tak dalej, które mamy przygotowane. Te tace są fajnie zrobione, dlatego że one mają tutaj takie wcięcie. Prawda? I przygotowując, przygotowywując to wszystko, mamy mapę, mamy świat, mamy przygotowane karty naszych postaci i jesteśmy gotowi do tego, żeby usiąść, przeczytać nasz list, zapoznać się z pierwszą małą kartą fabuły i rozpocząć naszą grę. Zapraszam na następny odcinek, w którym usiądziemy sobie do pierwszej misji i na jej podstawie będziemy uczyć się zasad walki, zasad poruszania i wszystkiego, co jest związane z tą grą. Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie. Jeżeli macie pytania, piszcie pod filmem. Jeżeli chcecie się czymś podzielić, także piszcie. Jeżeli ktoś chciałby kupić jakąś część insertu, który tutaj cały czas będzie się przewijał, bądź też chciał się zapoznać po prostu z tym, jak mamy w ogóle, no wszystko związane z grą. Piszcie, piszcie pytania pod filmem, jeżeli czegoś nie będę wiedział, będę pytał autora, jeżeli coś będę wiedział, to, to postaram się oczywiście też odpisać. Jeżeli ktoś będzie chciał zamówić jakieś wydruki trzy D, to oczywiście tutaj możemy się dogadać i taki wydruk sporządzę. Dziękuję bardzo. Aha, jeszcze jedna rzecz. Jeszcze jedna rzecz, którą warto, to jest rzecz opcjonalna, niekonieczna, ale jeśli chcecie, ja na pewno będę z tego korzystał, możemy sobie skorzystać z aplikacji. To jest strona internetowa. Też podlinkuję ją sobie tutaj pod tym, podlinkuję ją sobie pod tym filmem i pod kolejnymi. Będzie można z niej skorzystać. Tu możemy sobie wybrać język. Mamy poza polskim, angielski, niemiecki, hiszpański i francuski. Prócz tego zaznaczamy sobie, czy gramy tylko w grę podstawową, czy bierzemy też dodatek Wasserburg. Ja tutaj miałem obok i jak sobie tutaj odpalimy, klikniemy zacznij, to przełączy nas tutaj na tą stronę. Możemy sobie włączyć Włączyć sobie muzyczkę, która będzie nam towarzyszyć. I teraz tutaj, tutaj po prostu, mówię, tutaj ustawiamy sobie produkt. Tutaj w każdej chwili możemy sobie zmienić język na inny. Mamy też odnośniki do Facebooka, do B G G oraz do GameFounda. Możemy sobie wylosować karty, karty miasta lub drogi poziomu pierwszego lub drugi, drugiego lub trzeciego, ale też te same karty możemy po prostu sobie tutaj wpisać, na przykład początek. Będzie taka karta wys-, wyskakiwała i ona nam tutaj, tutaj nam po prostu wyskoczy. Będziemy mogli też zobaczyć drugą stronę tej karty i się z tym wszystkim zapoznać. Także jeżeli chcecie, możecie korzystać, nie ma obowiązku, możecie grać tylko samymi kartami, zależnie od tego, co potrzebuje, co nie. Co nie. Jeżeli na przykład gracie z kimś, kto nie zna języka polskiego, możecie jak najbardziej po prostu się tutaj odnieść do tego oto produktu cyfrowego, dlatego że na pewno Wam to ułatwi, ułatwi grę. Dobrze, dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie i widzimy się w kolejnym filmie, gdzie zaczniemy misję numer jeden.